Приїхали на Kalwarię Zebrzydowską. Трохи походимо, зараз служба почнеться. Бабушка з Танією, кажу, з Танією, з Віталіною. Йдемо трошки до середини. Зараз люди сходяться, яка зараз почнеться служба Божа. Помолимося за здоров'я баби Лесі, сили мамині, нашої мамуськи, Віталюшки, щоб мала силу і раду, могла собі порадити.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze.
Moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Spójrz, Boże, tarczo nasza, wejrzyj na twarz Twego pomazańca. Doprawdy dzień jeden w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Wolę stać w progu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników.
Jest świątynia Twoja.
Czytanie z Świeciłem tę świątynię, aby moja obecność trwała tam na wieki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien
Natomiast drugi szczególny dzień to rocznica poświęcenia Kościoła. W naszej bazylice, jak już słyszeliśmy na początku tej mszy świętej, tę rocznicę poświęcenia Kościoła przeżywamy właśnie dzisiaj. Właściwym miejscem dla celebrowania tych uroczystości i naszej wiary podczas liturgii jest oczywiście Kościół, bo w Kościele gromadzimy się, aby sprawować Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej. Dlatego przeżywając dziś rocznicę poświęcenia naszej bazyliki, chciejmy przez chwilę zastanowić się nad szczególnym miejscem, w którym się znajdujemy. Drodzy siostry i bracia, w dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszeliśmy
Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga. Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, niestworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany za nas pod Pontiuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba.
Ходіть собі, можете походити, подивитися на це. От таке подвір'ячко, церква.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty pozwoliłeś zbudować ten gmach widzialny, w którym otaczasz opieką lud swój pielgrzymujący do Ciebie i dajesz mu znaki i łaskę jedności z Tobą. W tym świętym miejscu sam wznosisz dla siebie świątynię z żywych kamieni, którymi my jesteśmy.
I sprawiasz, że Kościół rozszerzony po całym świecie rozwija się jako mistyczne ciało Chrystusa, aż osiągnie swoją pełnię w błogosławionym pokoju w niebieskim Jeruzalem. Dlatego zgromadzeni w Twojej świątyni i zjednoczeni z wszystkimi świętymi, wysławiamy Ciebie, wołając.
У цей день.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień poświęcenia tej świątyni, w której przyjąłeś ją na własność i napełniłeś swoją obecnością. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Przeżywamy dziś rocznicę poświęcenia naszego Kościoła. Dziękujemy Bogu za wybranie świątyni miejscem spotkania z Bogiem
Це річниця посвячення костьолу.
А, скільки років.
i Matką Najświętszą.
Ну, річниця посвячення костьолу
Pragniemy cieszyć się pamięcią jej fundatorów i budowniczych.
в Кальварії Зебжидовській.
Przy tej okazji dziękujemy wszystkim, którzy modlitwą i ofiarą wspierają różne prace prowadzone przy sanktuarium na Duszkach. Za każdy gest dobroci i życzliwości składamy serdeczny Bóg zapłać. Za wszystkich dobrodziejów.
Modlimy się w każdą niedzielę podczas mszy świętej o godzinie 11. Dziś również po sumie przed Najświętszym Sakramentem wyśpiewamy Bogu dziękczynne Te Deum. Także w dniu dzisiejszym obchodzimy 21. dzień papieski pod hasłem Nie lękajcie się. Dziękując za pontyfikat świętego Jana Pawła II, możemy po mszach świętych poprzez ofiary złożone, poprzez ofiary zbierane przez naszych braci kleryków, włączyć się w dzieło nowego tysiąclecia, które jest żywym pomnikiem naszej pamięci o największym z kalwaryjskich pielgrzymów. Dziś przypada pierwsza rocznica beatyfikacji błogosławionego Carla Acutisa, 15-letniego chłopca, którego planem na życie było zjednoczenie z Jezusem. Dzieci, młodzież, rodziców, wychowawców, wszystkich zapraszamy do uczczenia relikwii błogosławionego Carla w kaplicy Matki Bożej. Dzisiaj oraz we wtorek podczas mszy świętej o godzinie 17, w dzień jego liturgicznego
Тут не дуже, ніхто не мордує людей, то ніхто не мордує людей.
45 хвилин і все.
wspomnienia.
Служба раз-раз і все.
Na ołtarzach bocznych w bazylice znajdują się obrazki błogosławionego Carla.
Ой, ти чого такі теплі руки?
Хочеш собі молитися, то молися скільки хочеш, але не так, як в нас по 3 години.
Zachęcamy do ich odwiedzania, aby w domu z stron internetowych lepiej poznać zawsze.
То в мене має бути гаряча.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Choć idę przez ciemną dolinę, niczego nie muszę się trwożyć, bo pasterz mój zawsze
Папа Римський, Йоанн II.
na błocie mej stanąć na mocy. Pasterzem moim jest Pan I nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan.
Так, почекай зараз. Йдемо від костьолу до церквочки такої невеличкої. Аж такі для сповіді, які ниші. І можна під дашком таким. Прийдеш, можеш тобі стати посповідатися до цього. Так, Kalwaria Zebrzydowska на такій, ну, гора фактично, на горі, бо то все в горах, на вершині ми. А то вже монастир жіночий. Тут, як і всюди, там якісь сюрпризи продають, церковні штучки до цього,
Йдемо туди.
до бізнесу. Дом життя. Барнадиров, вон плакат. Дом життя Бернадиров ПЛ.
А, то монахи, так?
Так.
Дом життя Бернадиров.
Сміється Віталіна, тішиться, ми шукаємо, обходимо по церкві. Сумку лишила. Знайшли. Дивіться, лежить як бик. Як бичок чекає на лавочці, але знайшли, переглянули всі відео свої, де лишила, там без сумки вже пішла, там вже йшла без сумки, там йшла без сумки, там йшла без сумки, десь пройшла година часу.
Пів.
Пройшло часу. Сидимо, переглядаємо кіно, переглядаємо відео, де і що могло статися. Там до того часу йшла з сумкою, там після цього без сумки. Який вихід? Сиділи, робили зупинку на лавочках, сиділи. Тільки там лишила. Приходимо, стоїть на лавочці сумочка, хоч би що. Ніхто не взяв. Богу діньки. Файні.